Mamusia urodziła się w Iłowej. I po prostu w 1945 roku, kiedy Niemcy musieli opuścić tutaj te tereny, moja mama nie miała do kogo iść, bo to tak wyglądało, że wszyscy wędrowali, gdzieś ktoś miał rodzinę, a oni nie mieli rodziny gdzieś tam w Niemczech. W związku z tym mamusia została z babcią przydzielona do gotowania jako kucharki dla Wojska Polskiego. I tu, gdzie jest pan Pudełek, ten majątek ziemski, mama z babcią gotowały dla polskich żołnierzy obiady. Tatuś wrócił z niewoli w 1945 i przyjechał do Żagania i bardzo chciał na Ukrainę wrócić. Ale w Żaganiu nasze wojsko, oczywiście generalicja, pułkownicy powiedzieli: Michał, jak ty chcesz jechać na Białe Niedźwiedzie, to proszę bardzo, 6 lat Stalin ci podaruje. I ojciec został tutaj i był kierownikiem na majątku ziemskim, w którym moja mama gotowała. I tak się po prostu zapoznali. Dostali ten domek, w którym ja się urodziłam, naprzeciwko pana Pudełka, to jest mój domek rodzinny. I mama po prostu została z ojcem. Babcia jeszcze w 1948 roku musiała wyjechać, ale mama została z ojcem tutaj. W domu, jak na przykład rodzice nie chcieli, żebyśmy rozumieli, to rozmawiali po niemiecku. Tatuś mnie też nauczył bardzo dużo francuskich słów, bo w tej niewoli z Francuzami trzymał korespondencję, utrzymywał przez jeszcze okres po wojnie. No i oczywiście ja osłuchałam się z tym. Ja byłam trochę taka może cwana. Zawsze zapytałam o jedno słówko. I wtedy wiedziałam, o czym oni mówili. Aha, schowali prezenty pod choinkę, już wiedziałam gdzie, prawda? I zawsze to wyciągałam, prawda? Ale nam w szkole nikt nie dokuczał, nikt nas nie wyzywał od Niemców. Ja bardzo, to trzeba powiedzieć bardzo szeroko. Ja miałam dobrych nauczycieli, miałam dobrych po prostu kolegów, koleżanki i nie było takiej, jak to się mówi, takiej agresji w stosunku, ty jesteś dzieckiem Niemki, czy tam coś. Tego nie było.